Czy zastanawialiście się kiedyś, gdzie warto wyjechać blisko naszej zachodniej granicy? Podpowiemy. Drezno i Kraina Łaby to świetna opcja na city break. Drezno, nazywane perłą baroku, zachwyca bogatą architekturą, malowniczymi ogrodami, pokaźną kolekcją dzieł sztuki, a także eksponatami historycznymi. Drezno ma jednak dwa oblicza. I tak jak z jednej strony podziwiać można monumentalne budynki, kolekcje biżuterii, wyrobów z bursztynu i porcelany,
Po ciemnej stronie mocy mamy alternatywne Neustadt, które tętni życiem. Kolory, kontrasty, street art, przeróżne knajpki, puby i kluby przyciągają ludzi szukających bardziej offowych klimatów.
są takie miejsca w Dreźnie, które koniecznie odwiedzić trzeba. Rozpoczynając od najpopularniejszego zabytku, Zwingera, którego wnętrze skrywają w sobie muzea i tworzą kulisy do przeróżnych przedstawień muzycznych i teatralnych.
Powstanie Galerii Obrazów Starych Mistrzów datuje się na rok tysiąc pięćset sześćdziesiąty, kiedy to książę elekcyjny Saksonii August zbudował tutaj skarbiec. Okresem przełomowym jest jednak czas panowania elektorów saskich, królów Polski Augusta drugiego i Augusta trzeciego, którzy nałogowo uprawiali shopping. Efektem ich uzależnienia jest między innymi obraz Madonny Sykstyńskiej, który tutaj możecie podziwiać. Znajdziecie tu także pracę Tycjana, Rembrandta czy Rubensa.
Dosłownie kilka kroków od Zwingera mieści się zamek rezydencyjny. Ten światowej sławy skarbiec zrobił na nas ogromne wrażenie. Muzeum jest podzielone na dwie strefy stałej wystawy o różnym charakterze. Historyczne zielone sklepienie i nowe zielone sklepienie. Kolekcje są niesamowicie imponujące. Udostępnione do oglądania w nowym zielonym sklepieniu dzieła drezdeńskiego nadwornego jubilera Dinglingera oszałamiają ilością detali, precyzją i bijącym od nich blaskiem. Spójrzcie na ten drezdeński zielony diament.
Szczęśliwie nasz nocleg zlokalizowany był w rewelacyjnym miejscu, bo na placu Nieuwmarkt. Nieuwmarkt w czasie drugiej wojny światowej został prawie całkowicie zbombardowany wraz z barokowym kościołem Marii Panny w Dreźnie, po niemiecku Frauenkirche. Dzisiaj Frauenkirche jest symbolem Drezna, widocznym na każdej pocztówce, upamiętniającym tragizm czasów wojennych i będący jednocześnie symbolem pojednania. Po wejściu na kopułę kościoła podziwiać można przepiękną panoramę miasta.
Drezno to nie tylko starówka, to także bulwary i łąki nad Łabą. Co roku dużo tu się dzieje i tak na przykład w tym roku nad brzegiem rzeki odbywają się nadłabskie noce filmowe czy sesje jogi. My niestety nie załapaliśmy się na zbyt dobrą pogodę, a żałujemy, bo planowaliśmy też wybrać się na Drezdeńskie Wyspy Kultury dwa tysiące dwudziesty, w trakcie których od lipca do września w Śródmieściu na scenach Open Air można oglądać występy artystów.
W Dreźnie warto wybrać się też na spacer do Grosser Garten.
Dzień dobry z Grosser Garten, czyli takiego drezdeńskiego Central Parku.
Jest ogromny, bardzo zadbany i świetny na przykładowo piknik wśród natury.
Ale Drezno to nie wszystko, co zachwyca, bo podrezneńska kraina Łaby to urokliwe tereny idealne na aktywny wypoczynek. Na szczególną uwagę zasługuje saksoński pieszy szlak winny.
A także czarująca Miśnia z urokliwą starówką, zamkiem Albrechtsburg górującym nad Łabą oraz jedną z najsłynniejszych w świecie wytwórni porcelany. Przejdźmy na koniec do tematu winnic, bo jak już pewnie wiecie, jesteśmy ogromnymi fanami wina, w szczególności win niemieckich i tym razem udało nam się odwiedzić winnicę Schloss Wackerbarth.
Czy wiedzieliście, że Saksonia jest jedynym regionem, w którym uprawiane są wyborne winogrona odmiany Gold Riesling?
Szczerze mówiąc, gdybyśmy mieli trochę więcej czasu, wypożyczylibyśmy rowery i zjechali krainę Łaby wzdłuż i wszerz, bo to malowniczy rejon, winem płynący i ciężko się tu nudzić. A dla fanów Kreuzberga jest w Dreźnie Neustadt, w końcu to troszkę taki mały Berlin.
Przypominamy o subskrybowaniu kanału, kciukach w górę i oczywiście pozdrawiamy.